A tu musisz klatki mieć ubite blachą, bo inaczej ono ci zeżre w pizdu, kurwa. Tu to ile my tu się nałapali, to taki stawek, gdzie ty tam mieszkacie, to był taki stawek. I trzymał, kurwa, no to, to uciekali, kurwa, to to my tu łapali. No. To pływa jak, kurwa, jak tego, jak ten, no, jak to, to piżmaki, kurwa. To. I trzymają nutri na, na sucho, na, na tym. My tu mieli na wodzie, kurwa, a w szopie miałem na tym, na sucho. To musiałem ścielić mój, nie, nie tego, kojt. Osobno, gdzie samica, to ma kojt swój, nie? A tam, gdzie tego wybieg, to wybieg, kurwa. No. Ale to czyste jest, uuu, to byle czego ci nie że. Dasz jej, kurwa, ten. Dałeś jej normalnie tego, kurwa, marchewka już była brudna, to wzięła normalnie ten, ten, te kurwa, pazurkami tak opierdoliła, że ho. Ja sobie tu zaznaczę i zaraz tego, jedziemy dalej. Posuniemy się tego i przyjedzie, kurwa, tatuś, to mu powie, że taka i taka sprawa i